Dobra, pijemy wodę święconą. Znaczy pijemy, no polewamy się nią pewnie, czy nie wiem, co oni tam robią z nią. Wlewają sobie do majtek pewnie. Rozpalimy pochodnie.
The light, the promise of safety.
Jakie to jest ohydne w ogóle.
Squirming, contorting, and ever-expanding.
Już się zmienia. Jaką to ma inicjatywę, trzeba zobaczyć.
This horror must be unmade.
Unik dwadzieścia trzy, szybkość siedem. Unik dwadzieścia trzy, szybkość siedem, dwadzieścia trzy, szybkość dziesięć, szybkość dwanaście bez... A nie, ma uniki. Aha, bo to wszystko ma siedemdziesiąt procent ochrony. Tutaj trzeba statusy koniecznie aplikować. siedemdziesiąt procent ochrony, siedemdziesiąt procent ochrony, pięćdziesiąt procent ochrony. Tutaj to ładnie wchodzi w to wszystko. No dobra. Ochrona siedemdziesiąt, ale mimo wszystko spróbujemy tym wykrwawieniem tutaj zapodać pięć punktów na rundę, co? Obrażeń od krwawienia. Uniki dwadzieścia trzy. Próbujemy. Krytyk za trzynaście.
Impressive.
Jest krwawienie. Co teraz? Aha, leczenie mają. Wyleczył się, zobaczcie, <laughs> prakty-, prawie cały. czternaście. Odporność zadziałała. Okej, tutaj zarzucamy... Tutaj zarzucamy granatem zarazy, żeby to weszło tylko. Weszło. Tutaj na pewno ugryzienie masowe. No, trochę weszło, trochę nie weszło. dwadzieścia cztery! Ups, będzie problem. osiemnaście. Dobrze, że dałem to, to, to. Może się przydać. Znaczy nie to, znaczy to. Odporność na cios śmierci, ale tutaj widzę, że masakra mała się zaczyna robić. No dobra, trzeba leczyć. Punktowo. Co to jest? Aha, to jest to, to, to moje. A psiego ciastka nie dałem jeszcze, znowu zapomniałem. Bandaże. czternaście, dobra. Ciastko, no, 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 zaraz będzie ciastko. Zawsze zapominam o tym ciastku, ale kurde, mam złe przeczucia co do tej postaci na pierwszym slocie. Jeśli się skupią tutaj na niej, to będzie problem. Tutaj leczą, ale się szybko leczy. Trzeba więcej statusów zapodawać. piętnaście. Dobra, ciastko. Krwawienie. No trochę weszło. dwadzieścia cztery. Weszło. Gdzie to było? Tutaj granat.
Oj, jeden zarzucił odporność sobie. Ups! osiemnaście! Wrota ma.
I am fresh from becoming unwound.
Dobra, spokojnie. Skupi się na nim? Nie, skupił się na badaczce. Badaczka też ma odporność na wrota, tam jakąś taką wrodzoną. Dobra, wiecie co? Może zapodajmy to drużynowe jednak tutaj. Miejmy nadzieję, że nie zabiją jej. Bo tutaj zaczyna się kumulować tego wszystkiego za dużo. Okej, teraz jest troszkę osłabiona, nie? Przekształcenia. No jakoś to idzie. Ten leczy, tak? On leczy. Solidnie leczy, ale nie generuje krytyków przynajmniej. Jeszcze do połowy nawet nie doszliśmy. O kurde.
Grievous injury. Palpable fear.
No ale taktyki nie mogę zmieniać na razie. Badaczka ma zwiększoną odporność na cios śmierci do siedemdziesięciu siedmiu, ona do siedemdziesięciu dziewięciu, ale przy moim szczęściu to to różnie może być. Ale klepią ostro. Dobrze, że tych statusów nie aplikują. Ta woda święcona działa, ale zaraz przestanie działać. Jeszcze tylko jedna runda i wtedy się dopiero zacznie masakra. Mogłem więcej tej wody święconej wziąć. Odporność zadziałała. Mogłem więcej wziąć wody święconej. Okej. Ciastko działa jeszcze, nie? Ładnie weszło krwawienie. Hilarka. Siedem. Ups, będą wrota. Są wrota.
As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves.
Teraz ja mam ruch, ruch z leczeniem. Ona ogłuszona, dobra. Leczymy wszystkich. Siedem, dobrze jest. Czy to zdąży zginąć? No dużo życia traci, bardzo dużo, ale... Pudło, super. Jejku, czy to się uda? Podleczył za dziesięć. No, no tutaj krwawienie, ale aż mi się ręka spociła.
A decisive pummeling.
Krytyk wszedł za siedem. Dobrze. Wszedł krytyk. O, tutaj mało zeszło. Dobrze, dobrze, że na łowczym się skupił. Trochę fuksa teraz mam. Tutaj aplikujemy ostro. Weszło krwawienie. Jejku, jeszcze trochę. Łowczy, dobrze, że łowczy, unik. O, on ma super uniki, bo, bo znowu zainwestowałem u niego pięćdziesiąt dwa uniki. No to chyba się udało. Może dobić czymś. I, i ile to zostało? pięć? Nie no, już chyba zginie, nie? No Nie mają żadnych statusów. Zanim woda święcona się skończyła, to chyba jakoś się udało tutaj to zabić, nie?
Its destruction is a small consolation, given the implications of its terrible existence.
Jest! Ale to było groźne, to było strasznie groźne. No, to była masakra.
Remind yourself that overconfidence